I właśnie przyszły płytki. Płytki są w bardzo dobrej jakości, zarówno PCB, jak i sam montaż. Może nie jestem obiektywny, może widzicie jakieś niedoskonałości, dajcie znać w komentarzach, ale wydają mi się bardzo fajnie zrobione. I płytka jest już na biurku, na warsztacie. Tu mam popodpinane przewody programujące, przewody w newralgicznych miejscach do analizatora stanów logicznych, którego praktycznie zawsze od razu używam, jeżeli jest nowa płytka, nowy projekt. Zaoszczędza on mnóstwo czasu. Czyli analizator stanów logicznych Atmel ICE i też podczas pisania programów używam najczęściej go w trybie debuggera. Bardzo to ułatwia i skraca czas pisania programów. W tym zamówieniu nie skorzystałem z montowania układów DS18B20 w wersji SMD, ponieważ na tyle miałem dużo w szufladzie w obudowie TO92, więc uznałem, że po prostu je wykorzystam. W magistrali MODBUS początkiem i końcem każdej ramki jest przerwa w transmisji na 3,5 znaku. Jeżeli przerwa trwa tyle co 3,5 znaku bajtu, to jest koniec ramki. Obsługę UART-u mam w przerwaniach, czyli po każdym bajcie mam przerwanie. Czyli po każdym odebranym znaku mam przerwanie od UART-a. I w każdym takim przerwaniu uruchamiam timer 1, sprzętowy timer. Jeżeli nie był uruchomiony, to po każdym takim przerwaniu uruchamiam. I również w tym przerwaniu jest zerowany licznik. I od momentu, kiedy już nie są odbierane znaki, licznik liczy i w pewnym momencie licznik zgłasza przerwanie. Ja mam ten czas ustawiony na około 3,25 znaku i w tym przerwaniu mam zablokowanie dalszego liczenia oraz Ustawiam w tym przerwaniu flagę, że jest koniec ramki. Tu mam przerwanie od licznika i później wstecz analizuję bufor danych, który został odebrany z magistrali RS485. Czyli analizuję dokładnie tą część i obliczam dane z CRC16. Dane obliczam właśnie z tej części i porównuję z CRC odebranym i sprawdzam, czy jest zgodność CRC16 i następnie, jeżeli tak, to sprawdzam, czy to jest ramka do mnie adresowana i sprawdzam, czy jest funkcja, którą obsługuję. No i odczytuję dane. Nie było szans, żeby napisać w C++ w programowaniu obiektowym obsługę Modbusa, OneWire. Dlatego program jest napisany w czystym C. Jako IDE użyłem Atmel Studio 7. Skorzystałem tutaj z biblioteki, jeśli chodzi o UART, pobranej gdzieś z internetu. Tutaj są adresy i dokładnie pobrałem ją właśnie z tego adresu. To jest taka typowa biblioteka dla UART-u z obsługą przerwań. Tą bibliotekę musiałem trochę zmodyfikować, ponieważ w przerwaniu ta biblioteka wpisuje dane odebrane do takiego bufora pierścieniowego. I jeżeli indeks wpisywania zrówna się jakby z ogonem, z indeksem ogona, wówczas jest blokada. Tak właśnie było i to było, żeby nie następowało nadpisywanie danych. Natomiast ja tego nie sprawdzam. U mnie te dane stale się tam nadpisują w tym buforze i dopiero jeżeli wykryję przerwę 3,5 znaku, wówczas stopuję odbiór i analizuję ten bufor jakby wstecz. I on jest, ten bufor, na tyle duży, że ta ostatnia ramka na pewno mi się tam zmieści, ta, która mnie interesuje. I bufor mam na 16 znaków. To jest RX1. Po prostu bufor mam na 16 znaków dla RX0. Dodatkowo przy każdym odebranym znaku startuje timer 1.
wpisując odpowiednią wartość do rejestru TCCR1B. I przy każdym odebranym znaku resetuję wartość timera, czyli wartość tego sprzętowego licznika TCNT1 zeruję. I to jest jedna modyfikacja tej biblioteki. Do tej biblioteki dołożyłem jeszcze sprawdzanie właśnie CRC16 w tym buforze. I ta funkcja CRC16 is OK przyjmuje offset, czyli o ile bajtów trzeba się cofnąć w ramce, żeby dotrzeć do pierwszego bajtu w ramce. Ponieważ obsługuje dwie funkcje, funkcję numer 4 i numer 6 Modbusa, tam ta liczba bajtów w ramce różni się, stąd jest on przekazany w parametrze tej funkcji. No i tutaj jest dodatkowa funkcja dołożona przeze mnie do obliczania CRC16. I to wszystko, co w tej bibliotece zmieniłem. Do termometru wykorzystałem również bibliotekę pobraną gdzieś tam z internetu, napisaną przez Jacka Wieczorka. I ta biblioteka wykorzystuje następną bibliotekę OneWire, również napisana przez Jacka Wieczorka. I ta biblioteka OneWire, ona była bardzo uniwersalna, ale żeby to się wszystko zmieściło w tym procesorku ATTINY 2313, musiałem ją mocno przerobić i dzięki temu nie jest już tak uniwersalna. Wiele tu rzeczy jest na stałe zapisanych w kodzie, ale dzięki temu udało mi się to wszystko pomieścić w 2 kilo flasha. Te wszystkie funkcje miały tu mnóstwo parametrów, przez to były uniwersalne, ale ja to poprzerabiałem i na sztywno powpisywałem takie rzeczy jak port, numer pinu portu i tak dalej. Funkcja main. EEPROMu używam do przechowania adresu modułu, czyli ten adres modułu można modyfikować również poprzez Modbus, używając funkcji numer 6 Modbusa. Całość oparłem na maszynie stanów i mam takie cztery podstawowe stany maszynowe. Timeout 3,5, czyli jest to stan, kiedy została wykryta ta przerwa między ramkami. Stan receiving, czyli odbieranie danych. Ten stan jest co chwilę przerywany, aby dokonać pomiaru temperatury. No i stan, kiedy są transmitowane dane w stronę mastera. Konfiguracja portów, konfiguracja licznika zerowego, timera zerowego, tego sprzętowego.
Timer zerowy służy mi głównie do odmierzania czasu, który potrzebuję do odczytu temperatury, czyli co jakiś czas dokonuję odczytu temperatury i do tego służy mi timer zerowy. Timer pierwszy, tu już wcześniej mówiłem, służy mi do odmierzenia tego czasu 3,5 znaku pomiędzy ramkami. Włączenie przerwaj. Przed pętlą główną odczytuję adres modułu z EPROMu i odczytuję go tylko wtedy, kiedy na pinie D4 mam wysoki stan. Jeżeli jest jedynka, to odczytuję z EPROMu ten adres. Jeżeli ten pin jest zwarty do zera, to wówczas nie odczytuję i ten adres jest taki jak podczas inicjalizacji zmiennej, jest równy 1. To jest po to, żebyśmy mogli się dostać do danego modułu, jeżeli nie znamy jego adresu aktualnego. Pin D4 to jest ten sam pin, który obsługuje przycisk. Normalnie te przyciski nie są montowane, to jest taka na przyszłość wersja, więc jeżeli podczas włączenia ten pin jest zwarty do masy, to moduł wystartuje z swoim adresem równym 1. Na płytce to mamy właśnie tą ścieżkę, czyli jeżeli ją zewrzemy do masy, to moduł posiada adres 1. No i typowa maszyna stanów, czyli w pętli jest badana zmienna state machine. Jeżeli jest wykrycie tego czasu pomiędzy ramkami, tu jest taka funkcja, która sprawdza właśnie ten CRC16, sprawdza poprawność adresu, poprawność funkcji i zwraca numer funkcji. I funkcja 4 to jest właśnie odczyt rejestrów wejściowych, czyli jest to właśnie odczyt temperatury. A jeżeli jest to funkcja numer 6 Modbusa, jest to zapis do tak zwanych holding register i tam jest przechowywany adres. I on jest tu po prostu od razu wpisywany do EEPROMu. Ale on może być tylko dwukrotnie zmodyfikowany podczas jednego włączenia. Ten write to EEPROM counter zabezpiecza nam przed ciągłym zmianą EEPROMu. Jeżeli gdzieś nieopatrznie w masterze zrobimy pętlę, która by miała non-stop zmieniać adres, to jest to zabezpieczenie przed zniszczeniem EEPROMu. Czyli na każde włączenie Modułu tylko dwa razy można zmienić adres. No i tu mamy taki stan, w którym najczęściej ta maszyna przebywa, czyli tam są w przerwaniach odbierane ramki, a w tym stanie praktycznie nic się nie dzieje, tylko jest odliczany czas. Jeżeli czas zostanie odliczony, to zostanie zmieniony stan maszyny na pomiar temperatury. Jeżeli ten licznik osiągnie 0, to następuje zmiana stanu i przechodzi maszyna do pomiaru temperatury. A jeżeli zostanie wykryta flaga time 3,5 out flag, wówczas znowu zmieniany jest stan maszyny i następuje analiza ramek w buforze. Jeżeli cała ramka jest poprawnie odebrana, następuje zmiana stanu maszyny i maszyna odpowiada na Modbusie danymi. A więc ze stanu receiving i ze stanu, gdzie jest mierzona temperatura, w każdej chwili z tych stanów można przejść do stanu testowania ramki poprzez tą flagę time 3,5. Jak widać, nie ma tu żadnych delayów. Program nie jest tu nigdzie wstrzymywany nawet na kilka milisekund. Ta pętla non-stop się mieli w funkcji main. No i tu mamy obsługę przerwania zerowego licznika i pierwszego, czyli ten timer 1 tutaj odmierza czas te 3,5 znaku i zgłasza przerwanie. W tym przerwaniu stopuję ten timer, wyłączam przerwania i ustawiam flagę, że jest koniec ramki. No i na koniec funkcja, która sprawdza w tym buforze RS-a, czy to CRC 16 jest poprawne i czy adres jest również poprawny. I kompilację mam w tej chwili wyłączony ICE, Atmel ICE, więc na chwilę zmienię na programator, na symulator. Jeszcze raz kompilacja. I mamy 2004 bajty, czyli 44 bajty flasha mam jeszcze wolnego. Może coś tam się kiedyś uda jeszcze jakąś funkcjonalność zmieścić. Może w przyszłości spróbuję w tych 44 bajtach upchnąć na przykład zmianę poprzez Modbusa szybkości transmisji. Na tą chwilę jest to na sztywno 1200 bodajże.
Tak, 1200. No w każdej chwili to mogę tu zmienić i zrobić sobie nową kompilację pod inną szybkość. Na razie nie jest mi to potrzebne, być może w przyszłości w tych 44 bajtach uda się to zmienić. Płytka podłączona, tutaj mamy zasilanie i przewody z magistrali 485. I magistrala idzie dalej do takiego adaptera 485 na USB. To jest taki uniwersalny adapter USB na różne szeregowe transmisje. W tej chwili mam go ustawiony jako USB na 485. Włączam zasilanie i idziemy do komputera. Tu mam taki program QMod Master, już pobrany właśnie z internetu, darmowy, i ustawiam typ Modbusa RTU i slave adres mam moduł ustawiony na adres równy 2 i w tej chwili tak, i adres rejestru, gdzie jest przechowywana temperatura, jest 0. Jest podłączenie do USB. Jeszcze można tutaj uruchomić taki monitor magistrali. Jest wysłanie zapytania, funkcja Modbus typu 4. Ta dioda LED, która jest przylutowana, ona mruga w momencie, zaczyna świecić w momencie zdekodowania funkcji, a kończy świecenie, kiedy ostatni bajt już jest wysłany do mastera. I tu widać w tym podglądzie magistrali Modbusa, że nastąpiła odpowiedź. Ponowne zapytanie. Tam była odpowiedź AA, jeśli chodzi o temperaturę, 01AA, a tu mamy 01A4. Teraz włączę, że co 2 sekundy zapytania do modułu.
Jeżeli w urządzeniu typu master planujemy zastosowanie magistrali typu 485, no to taki moduł pomiaru temperatury warto zastosować, a nie ciągnąć ileś metrów przewody magistrali One Wire, która nie jest odporna na różne zakłócenia i nie nadaje się na takie większe odległości do transmitowania danych. Dziękuję za poświęcony czas. Do następnego razu.